Ja tylko witam bardzo, bardzo serdecznie moich klientów i bardzo Wam dziękuję za to, że byliście z nami przez ten rok i zaczynamy od dzisiaj świętować i zapraszam na następny rok. Świętujemy 3 dni. Zaczęliśmy od piątku. W piątek była promocyjna cena, wejście za 5 zł. Wczoraj była świetna dyskoteka do 2 w nocy. Było nocne pływanie w rytmie właśnie samby, zumby. Było mnóstwo nagród. No i dzisiaj zaczęliśmy tymi właśnie słodkościami. Koszalińskie cukiernie upiekły nam piękne torty, jak na każde urodziny przystało. Mamy mnóstwo, mnóstwo nagród i prezentów dla naszych klientów na dzisiaj, o ponad 150. Największa z nich to jest taka fajna nagroda, można wygrać na weekend Toyotę zatankowaną do pełna i można sobie nią pojeździć.
Centrum Rekreacji Forma.
Podsumowując, to był dosyć ciężki rok dla nas, dla pracowników, bo uczyliśmy się obiektu.
A oczywiście cukiernie, które dzisiaj tutaj nas częstują, to są słynne i znane od wielu lat cukiernie w naszym mieście.
W tej chwili już możemy powiedzieć, że znamy go dobrze, znamy potrzeby klientów, ich oczekiwania i tak dostosowujemy różnego rodzaju promocje.
Cukiernia Cafe Wojciech Niedźwiadek, cukiernia Poznańska i oczywiście Kaliszka.
Wykąpaliśmy już ponad 470 tysięcy osób. To są klienci zadowoleni, bo wiemy, mamy dużo bardzo dobrych opinii.
Więc drodzy Państwo, zapraszamy. Zapraszam Pana także tutaj na słodkości. Trzeba spróbować. Tutaj może basen,
Myślę, że mieliśmy troszeczkę potknięć, tak jak śliska posadzka, ale generalnie wszyscy są zadowoleni.
który człowieczek taki szybko przepływa.
I zapraszam na kolejny rok.
Czysta woda.